Jesteśmy w Beskidzie Wyspowym na przełęczy Marszałka Rydza-Śmigłego i idziemy na najwyższy szczyt pasma, czyli Mogielicę 1170 metrów. Dawniej parking mieliśmy tutaj, ale od jakiegoś czasu tu wszędzie jest zakaz parkowania. Tam mamy trasę na Łopień. Tutaj z przełęczy można też wejść. Stworzyli płatny parking po tej stronie, a my zatrzymujemy się tam poniżej. Tam jest parking bezpłatny. Tutaj z przełęczy Marszałka Rydza-Śmigłego na szczyt prowadzi szlak koloru zielonego. Mierzy on 3,5 km i według mapy jakieś 2 godziny, nawet 1,50 powinniśmy dotrzeć do wieży widokowej. Ten szlak jest bardzo popularny w weekendy. Czasem tutaj przejeżdżamy, to w ogóle nie ma miejsca, tych parkingów trochę jest na przełęczy. Jak dawniej byliśmy tutaj, w zimie była bardzo dobra przejrzystość, to w kierunku zachodnim było widać nawet Babią Górę, bardzo ładnie się prezentowała, a teraz za mną, jak zobaczycie, to jest Łopień. Bardzo szybko można dotrzeć z przełęczy właśnie na jego wierzchołek. Idziemy na razie łagodnie, po takiej szerokiej drodze, a za chwilę wejdziemy sobie do lasu. Będzie krótki odcinek leśny, potem opuścimy ostatnie domy na naszej trasie i wejdziemy już na leśną ścieżkę, która będzie prowadziła już ostrzej do góry. Około kilometr za nami jesteśmy na takiej pierwszej widokowej łące. Minęliśmy asfalt, domy i już pokazały nam się krajobrazy w kierunku Śnieżnicy i Ćwilina. A my idziemy dalej taką już kamienistą drogą.
Za kilkanaście minut dojdziemy na Polanę Wyśnikówkę, ale musimy pokonać ciężkie podejście tutaj. Trochę mamy pionu. Nie jest jakoś ostro, ale zaczyna się takie ostrzejsze podejście na naszej całej trasie. Potem drugie jeszcze będzie tuż pod samą Mogielicą. Weszliśmy do lasu na dłuższą chwilę. Kamienista nawierzchnia. Minęliśmy się z rowerzystą, który chyba spał na szczycie, bo miał karimatę, chyba śpiwór też przypięty. A my do góry. I trzeba przerwę zrobić, bo to podejście jednak tutaj jest pod górę. Po takich kamieniach. Na filmie może nie widać, ale tego podejścia w terenie do zrobienia jest chociaż kilka chwil i będziemy już na polanie widokowej. Ale przez drzewa już i tak coś widać. Tam w kierunku Limanowej, w kierunku obrzeży Beskidu Wyspowego. Tutaj prowadzi taka ścieżka, ale ludzie i tak chodzą bokiem nawet. Może łatwiej jest. Robią takie lekkie zakosy, żeby pokonać tutaj to podejście. Chyba ktoś tam gdzieś z tyłu idzie. No i jesteśmy na Polanie Wyśnikówka. Było to ostrzejsze podejście jeszcze pod koniec, chociaż już teraz wszystko wynagradzają nam panoramy, które się rozciągają stąd. Tam nawet Babią Górę z tyłu widać, gdzieś tam za lasem są Tatry. Nie wiem, czy będzie tak dobrze widać z tego ujęcia. Widzimy też Mogielicę. Właśnie idziemy w kierunku wieży. Pięknie tutaj. Ludzie rozpalają tutaj ogniska, bo widać zostawione tutaj miejsca. Przed nami już czerwona tablica, na której jest informacja o rezerwacie przyrody Mogielica. Pięknie tutaj jest. Widoki wynagradzają wszystko. Do tego miejsca, do tej polanki, na której byliśmy przed chwilą, czas przejścia to jakieś godzina 20 minut. Pozostało nam jeszcze pół godzinki według mapy, chociaż wydaje mi się, że tą trasę można przejść o wiele szybciej. My tutaj jeszcze czas na zdjęcia, na robienie filmu. Do tego przerwy siedzieliśmy w niektórych miejscach, więc myślę, że tutaj taka godzinka drogi takim dobrym tempem, jak ktoś chodzi po górach dużo, to spokojnie można sobie przejść. Ale tak, jeśli ktoś się nie spieszy, to 2 godzinki takim właśnie spokojnym, spacerowym tempem. Mamy zbójnicki stół.
Gdzieś tu powinny być ukryte skarby zbójców. Ta formacja skalna znajduje się tuż obok szlaku zielonego, więc ciężko ją przegapić, chociaż jeśli nie wiemy, co to jest, nie mamy też mapy, to nie ma żadnego oznaczenia. A według mapy zbójnicki stół. Tuż pod szczytem doszedł nam szlak niebieski od strony Jurkowa, bardzo widokowy, ale o nim zaraz jeszcze i o innych szlakach powiem.
Sieć szlaków pieszych jest tutaj dobrze rozwinięta. My idziemy kolorem zielonym. Jest to bodajże najpopularniejszy wariant dotarcia na Mogielicę. Najbardziej widokowym jest szlak niebieski z Jurkowa, natomiast najłatwiejszym szlakiem jest trasa z Polany Wyrębiska od strony Przełęczy Słopnickiej. Dłuższe szlaki prowadzą ze Szczawy przez Polanę Stumorgową czy z Rzek przez Jasień i Krzystonów.
Jesteśmy na najwyższym szczycie Beskidu Wyspowego, Mogielica, zdobyta po raz 12 albo 13. Wchodziliśmy już tutaj z każdej strony. Jesteśmy w ogóle tutaj pierwszy raz, odkąd powstała ta nowa wieża widokowa. Dawniej w tym miejscu, dokładnie w tym samym, stała drewniana konstrukcja, ale już ze względu na zły stan została zlikwidowana i jest właśnie taka nowa. Na tamtej starej jeszcze byliśmy na wschodach słońca, spaliśmy tutaj u góry. Tamta wieża była taka stroma, że niektóre osoby z lękiem wysokości bały się w ogóle wchodzić, a już pod koniec jej istnienia schody były niektóre w takim stanie, że się nawet łamały. W końcu była zagrodzona, żeby nie wchodzić. No i teraz powstała taka właśnie nowa, wygląda znacznie lepiej. A my jeszcze idziemy zobaczyć, czy jest tutaj pieczątka. Proszę bardzo, pieczątkę mamy, zaraz podbijemy. Teraz jak podjąłem pieczątkę do zeszytu z Mogielicy, przypomniałem sobie, czemu tak w ogóle Mogielica jest tak bardzo popularna wśród turystów. To, że jest najwyższym szczytem Beskidu Wyspowego to jedno, ale zaliczana jest także do Korony Gór Polski. Jest to projekt, w którym znajdują się teoretycznie najwyższe szczyty poszczególnych pasm górskich w Polsce. I z Mogielicą tutaj nie ma problemu, bo faktycznie jest najwyższym szczytem. Ale na przykład Skopiec w Górach Kaczawskich czy Chełmiec w Górach Wałbrzyskich to już nie są najwyższe, ale są uznawane. Dlatego tutaj są różne wątpliwości, niektórzy to chwalą, inni ganią, ale jest to zachęcające, żeby chodzić po tych górach, zdobywać Koronę Gór Polski. W opisie pod tym filmem znajdziesz link do naszego bloga, do specjalnego wpisu, w którym mamy opisane wszystkie te szczyty, bo my zdobyliśmy już Koronę Gór Polski w 2016 roku i teraz sobie chodzimy już tak po pojedynczych szczytach. A my już jesteśmy na górze. Zobaczcie, co widać.
Z wieży widokowej na Mogielicy rozciąga się niesamowita panorama. Stojąc na jej szczycie, możesz zobaczyć w oddali Tatry, a tuż obok Lubań oraz Gorc w Gorcach. Z tej wysokości widać również majestatyczną Babią Górę oraz Pilsko. Dostrzegamy także Luboń Wielki i Jaworz, a dalej Radziejową oraz Lackową. Wokół rozciągają się również inne szczyty Beskidu Wyspowego. Widoczne są także Wysoka w Pieninach, Skrzyczne w Beskidzie Śląskim, a także Leskowiec w Beskidzie Małym. To jednak nie koniec. W pogodny dzień można dostrzec nawet tak odległe góry jak Wielki Chocz, Wielki Rozsutec, a także Góry Świętokrzyskie.
Minutę od szczytu mamy jeszcze takie miejsce z ogniskiem i z krzyżem. I tak samo tutaj już coś widać w kierunku Tatr. A tam, jak zobaczycie, pod Tatrami jest widoczna góra i to jest Gorc, bo widać wieżę widokową. My teraz wracamy już na parking tym samym szlakiem zielonym, ale jest jeszcze opcja, żeby sobie przedłużyć wycieczkę. Można iść tutaj od wieży szlakiem żółtym. Wychodzimy tam na samym dole przy drodze asfaltowej i potem musimy odbić w lewo do przełęczy, tej, gdzie mamy zostawiony samochód. To jest jakieś 20 minut dłużej, nie ma tam jakiejś widokowej trasy, cały czas przez las, ale tak można sobie przedłużyć wycieczkę. Można iść także stąd na Polanę Stumorgową, jeszcze zobaczyć, jak wygląda, czyli tą polanę, którą widać z wieży. A jeśli chcecie bardzo szybko dojść na Mogielicę, to od strony Przełęczy Słopnickiej dojeżdżamy na Polanę Wyrębiska i tam stamtąd idziemy szlakiem zielonym. My idziemy tym samym w kierunku parkingu, którym tutaj przyszliśmy.
Ja już się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, za wspólną wycieczkę i widzimy się na kolejnym szlaku. Zostaw łapkę w górę, możesz skomentować, czy już tutaj byłeś i który szlak wybrałeś na Mogielicę. I oczywiście w opisie znajdziesz linki. Pierwszy do opisu tego właśnie szlaku, zielonego z Przełęczy Rydza-Śmigłego. Drugi link do naszego bloga to z innymi ciekawymi szlakami w Beskidzie Wyspowym, a trzeci to do opisów wszystkich zdobytych szczytów w Koronie Gór Polski i o samej Koronie Gór Polski. Zostaw też subskrypcję, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. Do zobaczenia. Cześć!